O Najświętsza i Niepokalana Dziewico Maryjo, Matko Boga i nasza kochająca Matko, która w Lourdes ukazałaś się jako znak nadziei dla cierpiących i jako źródło uzdrowienia dla płaczących, dziś staję przed Tobą z sercem pełnym trosk, lęków i ran, które tylko Ty w pełni znasz. Ty, która jesteś pocieszycielką strapionych, nadzieją zrozpaczonych i zdrowiem chorych, przyjmij mnie w tej chwili modlitwy i wysłuchaj swoim pełnym czułości spojrzeniem każdego westchnienia mojej duszy. Ukochana Matko, wiem, że znasz każdą łzę, którą przelałem, każdą noc, w której sen nie przyszedł, każdy ukryty lęk, którego nikt inny nie potrafi zobaczyć. Wiem, że nic w moim życiu nie pozostaje niezauważone przez Twoje niepokalane serce. Dlatego z pokorą i ufnością zbliżam się, aby złożyć w Twoje święte dłonie wszystko, co mnie obciąża. Moje cierpienia fizyczne i duchowe, moje rodzinne konflikty, moje trudności finansowe, moje niepewności o przyszłość, rany przeszłości i wszystkie problemy, które sprawiają, że czuję się słaby i samotny. Najświętsza Maryjo z Lourdes, Matko Współczucia, Ty, która ukazałaś się pokornej Bernadecie i otworzyłaś źródło czystej wody, aby uzdrawiać chorych, otwórz teraz także źródło pokoju w moim sercu. Obmyj mnie tą duchową wodą, oczyść mój umysł z wszelkiego niepokoju i strachu i umocnij moją wiarę, abym mógł iść naprzód nawet wtedy, gdy nie widzę końca drogi. Wiem, że gdy wszystko wydaje się niemożliwe ludzkim oczom, dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, a Ty, najdoskonalsza służebnico Najwyższego, zawsze wstawiasz się za nami u Niego. Najświętsza Matko, dziś oświadczam przed Tobą i Twoim Synem Jezusem, że nie chcę już dźwigać tego ciężaru sam. W tej chwili oddaję w Twoje błogosławione dłonie każdy problem, każdy ból, każdą troskę. Weź, o Maryjo, moje życie i przedstaw je sercu Jezusa. Tobie powierzam choroby ciała, rany duszy, konflikty, których nie potrafię rozwiązać, lęki, które mnie paraliżują, grzechy, które oddzielają mnie od Bożej łaski. Wszystko jest Twoje, Matko. Wszystko Tobie oddaję, abyś Ty złożyła to Bogu, bo wiem, że On wysłuchuje Twojego wstawiennictwa z nieskończoną miłością. Najświętsza Maryjo z Lourdes, wstawiaj się za mną przed tronem Ojca. Proś swojego umiłowanego Syna, aby wylał Ducha Świętego na moje serce, abym został umocniony w wierze, cierpliwości i nadziei.
Naucz mnie czekać na czas Boga, przyjmować Jego wolę, rozumieć, że nawet w doświadczeniach prowadzi mnie On do większego dobra. Nie pozwól, abym zniechęcił się wobec przeszkód, ani utracił ufności, gdy odpowiedzi będą się opóźniać. Dziewico Najczystsza, podtrzymuj mnie, gdy moje siły będą małe. Chroń mnie pod swoim płaszczem, gdy pokusy mnie otoczą. Prowadź mnie bliżej serca Jezusa, abym mógł żyć w łasce, w pokoju i w posłuszeństwie Ojcu. Daj mi serce wdzięczne, zdolne dostrzegać błogosławieństwa nawet w trudnych chwilach. Niech oddając wszystko Tobie, nauczę się także wielbić, służyć i kochać, tak jak Ty kochałaś i służyłaś. Matko Pocieszenia, proszę za moją rodziną, przyjaciółmi i wszystkimi, którzy cierpią. Odwiedź chorych w szpitalach, tych, którzy płaczą w samotności, tych, którzy utracili nadzieję, tych, którzy czują się zapomniani. Przynieś każdemu pocieszenie swojego macierzyńskiego uścisku i pewność, że Bóg nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Niech woda z Lourdes, znak oczyszczenia i uzdrowienia, będzie dla nas wszystkich symbolem Bożego miłosierdzia i źródłem duchowego odnowienia. Ukochana Matko, przyjmij moje życie takim, jakie jest, z moimi ograniczeniami i słabościami. Kształtuj moje serce według woli Boga. Daj mi łaskę, bym żył każdego dnia z wiarą, kochał bez miary, przebaczał bez urazy i zawsze zaczynał od nowa, gdy upadnę. Niech jak Bernadetta potrafię żyć w prostocie, czystości i całkowitym zaufaniu Twojemu Synowi. O Najświętsza Maryjo z Lourdes, ufam w Twoje potężne wstawiennictwo. Wiem, że nie wyjdę z tej modlitwy taki sam, jak wszedłem. Wierzę, że oddając moje problemy w Twoje dłonie, coś już się we mnie zmieniło. Czuję lekkość nadziei, pokój, którego świat dać nie może, pewność, że Bóg jest ze mną. Ukochana Matko, pozostań przy mnie, prowadząc każdy mój krok, aż dotrę do nieba, gdzie będę mógł wiecznie chwalić Ojca, Syna i Ducha Świętego razem z Tobą i wszystkimi świętymi. Tak więc, Najświętsza Matko, w Twoje dłonie składam teraz i na zawsze wszystkie moje udręki, moje bóle, moje lęki i moje nadzieje. Opiekuj się mną, jak opiekowałaś się Jezusem. Zachowaj mnie w Twoim niepokalanym sercu. A gdy ciemna noc życia mnie przestraszy, przypomnij mi, że nie jestem sam, bo Ty idziesz ze mną i prowadzisz mnie do światła Twojego Syna. Amen.